Witam wszystkich na kanale six pack T V. Z tej strony Stalowy Szok i w dzisiejszym odcinku przedstawię jednego z aktualnie najlepszych polskich kulturystów, Szymona Ładę. Jest on niezwykle jasnym punktem naszej sceny w tej dyscyplinie, gdyż bardzo rzadko pojawia się ktoś z polskimi genami do jednocześnie dużej ilości masy i utrzymywania bardzo dobrych kształtów i proporcji. Jego najświeższy występ to Mistrzostwa Świata I F B B Elite Pro z listopada dwa tysiące dziewiętnastego, które to zawody po raz trzeci w karierze wygrał. Teraz prezentuję nagrania z półfinałów tej rywalizacji. Z jego największych rywali widoczny Michał Krizanek, zwycięzca tegorocznego Arnold Classic Europe, Mika Sivonen z Finlandii, który był na tamtych zawodach drugi, i Lorenzo Lewe z Holandii, który w niedalekiej przyszłości może być naprawdę wielką gwiazdą kulturystyki i już teraz wygląda bardzo imponująco. W pozycji rozluźnionej przodem u Łady widać przede wszystkim świetne kształty mięśni. Wszystkie partie są odpowiednio zaokrąglone, pełne, w górze widać doskonałe barki i trójwymiarową klatkę. Dół to bardzo dobrze rozwinięte i wyraźnie wyseparowane czworogłowe i świetne łydki. Do tego wydaje się suchy, pełny, skóra jest napięta, a całości dopełniają wręcz doskonałe proporcje. Ma wąskie biodra i talię, u góry korzystnie rozszerzają się, także tworzy wyraźny kształt odwróconego stożka. Jedyny widoczny tu minus to odrobinę zbyt wysoko zaczepione najszersze, które dodatkowo nie są odpowiednio zaokrąglone, ani tak szerokie jak u Krizanka czy Lewe. Ogólnie jednak jako całość świetnie płynie. Od razu widać, że jest bardzo dobrze poukładanym zawodnikiem. Bicepsy przodem. Może nie ma tu żadnego czynnika niesamowitości, czy jakiegoś szczególnie wyróżniającego się elementu, ale kontury sylwetki są doskonałe. Jest estetyczny i dysponuje świetnymi proporcjami. Nie można jednak nie zauważyć, że na jego ramionach brakuje lepszej separacji, takiej jak chociażby u Krizanka, także ten element wydaje się dość gładki. Na pewno doskonalsze mogły być także plecy, masywniejsze, szersze, zapewniające jeszcze wyraźniejszy kontrast z talią i biodrami. Na pewno wyróżnia się tutaj klatka i barki, których połączenie jest wręcz idealne, oraz dolne partie. Uda są świetnie rozwinięte i bogate w szczegóły. W najszerszych przodem, niekoniecznie zgodnie z nazwą pozy, od razu ściąga na siebie wzrok klatka piersiowa. Same plecy, podobnie jak w bicepsach przodem, powinny być pełniejsze, mające większą rozpiętość, tak żeby stożek w górze był jeszcze wyraźniejszy. Ogólnie jednak znowu wygląda bardzo poprawnie, estetycznie, po prostu muskulatura jest przyjemna dla oka. W klatce bokiem widać świetną gęstość umięśnienia, natomiast brakuje im tutaj głębszych wcięć i wyraźniejszej separacji. Na udach prezentuje się dość gładko, w górze też brakuje wyraźniej wyseparowanego barku i więcej szczegółów na ramionach. Nie da się też ukryć, że w porównaniu rozmiarów jego barku i ramienia do tych Krizanka wypada bardzo niekorzystnie. Mimo to nie można powiedzieć, że jako całość wygląda źle. Wszystko tworzy logiczne połączenie, ale wydaje mi się trochę ubogi w szczegóły i lepszy kształt ramienia, przede wszystkim tricepsu. Bicepsy tyłem i niestety nie zachwyca. Przede wszystkim znowu wydaje się gładki, zarówno w dole, jak i plecach. Plecom zdecydowanie brakuje tu grubości i trójwymiarowego efektu, natomiast o czworobocznych nie można powiedzieć złego słowa.
W najszerszych tyłem wygląda znacznie korzystniej. Najszersze zajmują naprawdę sporą przestrzeń. Stożek w górze jest bardzo wyraźny, ale znowu na plecach jest dość płaski, gładki. Tak jak zauważyłem w bicepsach tyłem, brakuje tu więcej trójwymiarowości, tak żeby wydawało się, że plecy mają jakby wiele warstw. W mięśniach brzucha i uda, jak można było się spodziewać, prezentuje się doskonale. Wygląd jego środkowej sekcji jest ogromną zaletą, a jeszcze kiedy połączy to ze świetnymi udami, to naprawdę jest to niezwykle odświeżający i przyjemny widok. Na koniec pokażę most muscular, praktycznie doskonałe, w stylu Dextera Jacksona, czyli z jednej strony szalenie estetyczne, a z drugiej widać świetną muskularność, gęstość i waskularyzację. Tak samo w wersji kraba, praktycznie nie da się tego zrobić lepiej. Nawiązanie do Dextera Jacksona było tu nieprzypadkowe, gdyż da się między ich sylwetkami znaleźć sporo podobieństw. Można powiedzieć, że są to muskulatury w zbliżonym stylu. Obydwaj mają doskonałe kształty mięśni, obydwaj są odświeżającym powiewem we współczesnej, raczej mało estetycznej kulturystyce, wnosząc na scenę po prostu ładne sylwetki. Zarówno Łada, jak i Dexter mają też za wysoko zaczepione najszersze, ale mimo wszystko Amerykanin ma znacznie lepszą, lepiej rozwiniętą tą partię. Z drugiej strony nie ma tak dobrych łydek ani środkowej sekcji. Nie mówię tu, że Szymon Łada reprezentuje podobny poziom co Dexter Jackson, bo do tego jeszcze dość długa droga, ale zauważam występujące między nimi wyraźne podobieństwa. W świeżym wywiadzie dla kanału Sixpack T V wspominał, że na wgraniu Mistrzostw Świata jego ambicje się nie kończą i celuje w mister Olympia. Na początku w kategorii do dwustu dwunastu funtów. Wydaje się, że potencjał na dobre wyniki jak najbardziej jest. Pozostaje tylko pytanie, na ile jest w stanie poprawić plecy, a na ile ograniczy go tutaj genetyka. Oczywiście na mister Olympia będzie musiał być jeszcze ostrzejszy. Tutaj pojawia się też kwestia głębszych wcięć, których miejscami nieco brakowało. Czy pojawią się one wraz z doskonalszą definicją, czy też jest to kwestia genów i niewiele więcej da się zrobić. Oprócz tego będzie miał wiele niewątpliwych zalet, szczególnie obserwując, że coraz częściej docenia się w kulturystyce estetykę i zwraca uwagę na środkową sekcję. Na pewno z ogromną przyjemnością i ekscytacją oglądalibyśmy Polaka na mister Olympia, w dodatku startującego z pozycji niewykluczającej niezłego wyniku. Szymon Łada urodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, ma sto siedemdziesiąt jeden centymetrów wzrostu, na tegorocznych Mistrzostwach Świata ważył około stu kilogramów. Tak jak wspomniałem, był to jego trzeci tytuł Mistrza Świata. Pierwszy zdobył w dwa tysiące piętnastym, drugi w dwa tysiące siedemnastym i trzeci oczywiście w dwa tysiące dziewiętnastym. Zwycięzca przeplatał trzecimi miejscami na tych zawodach, zajętymi w dwa tysiące czternastym, dwa tysiące szesnastym i dwa tysiące osiemnastym. Istotnym osiągnięciem z dwa tysiące dziewiętnastego było także trzecie miejsce na Arnold Classic Europe, gdzie przegrał z pierwszym Krizankiem i drugim Lewem, a w dwa tysiące osiemnastym Łada podczas tej rywalizacji był drugi. Oprócz tego w dwa tysiące czternastym zdobył tytuł Mistrza Europy w kategorii do dziewięćdziesięciu kilogramów oraz w Open. Wygrał Mistrzostwa Polski w dwa tysiące czternastym w klasie dziewięćdziesięciu pięciu kilogramów i Open oraz trzykrotnie Puchar Polski w dwa tysiące piętnastym, dwa tysiące szesnastym i dwa tysiące siedemnastym. Na dwa tysiące dwudziesty zapowiadał start w okresie wiosennym. Być może pojawi się na zawodach organizowanych przez Roberta Piotrkowicza w okresie od dwudziestego drugiego Do dwudziestego trzeciego lutego. Szymon Łada ma aktualnie trzydzieści jeden lat, zatem jeszcze potencjalnie długą karierę z możliwościami dokonywania dużych ulepszeń. Przede wszystkim masy trzeba będzie dołożyć oczywiście w plecach, co w klasie dwieście dwanaście może nie być takie łatwe, gdyż do niej Łada będzie musiał wyjść szczuplejszy, ale jak na Open jest on wręcz filigranowym zawodnikiem i tutaj potencjał jest bardzo duży, oczywiście pod warunkiem, że przy większej masie będzie w stanie utrzymać talię pod właściwą kontrolą. Nie licząc Piotra Boreckiego z kategorii Classic Physique, byłby wtedy trzecim Polakiem w historii, który stanął na deskach mister Olympia, dołączając do Roberta Piotrkowicza i Mirosława Daszkiewicza. To był Stalowy Szok z kanału Sixpack T V, a teraz do następnego.
Pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału, byciu na bieżąco. Wciskajcie dzwoneczki, bo podobno się to opłaca.